Overlorda ci biją. Uciekaj tymi overlordami.
Gdzie?
Nie wiem, gdzieś za mapę.
Skąd oni mają wizję na górę?
Bo mają obsa. Tak szybko by obsa mieli? Na po co to strzela?
Dawno Inject Larwy nie zrobiłem w sumie. Taki jestem dobry.
Ale ci się wbił.
Ta.
Skąd oni tyle tego mają? To nie wiem, ten nowy patch jest jakiś daremny, może on Blizzard wprowadził jakieś badziewie, o którym my nie wiemy, że można tak miażdżyć. Przecież to jest niemożliwe. Ja pierdzielę, jak można mieć tyle... A Overlorda tu ma, to jesteś daremny. Jak mogłeś bić tego Overlorda? Się zastanawiać, skąd ma wizję. Boże.
No mówię, taki jestem dobry. Ode...
Jak tam? Walczysz? Czy nie żyjesz już?
E, prawie nie żyję, mam jednego Spinecrawlera. Robów mnie jeszcze jako tako nie zabili.
Ogólnie to lipa straszna.
Już nie żyją.
Walcz do ostatniego creep tumora.
Nie mam kryptomorów. Mogę wyjść?
To wiecie. Nie no, no nie, no, no nie, no.
Nie no, z tobą to się nie da grać. Napisałem teraz im trzy W, tak jak ostatnio napisałem jeden, żeby było równo.
Kurna, trzeba coś wygrać, bo to wstyd.
Przed całym YouTube'em, nie?
Czekaj, sobie muszę wiatrek odpalić, to dlatego, że mi się już mózg przegrzewa pewnie.
Dobra, nie gram więcej zergiem, to jest zły pomysł.
Go, wiatrak.
Ja też go?
Ty też już możesz go. O, widzisz. Teraz będzie miaska. Tam nie słyszysz mojego wiatraka, jak buczy strasznie, nie?
Nie.
Ech, to light. A jeszcze zobaczę, co za głupiec mi tam pisał na gadu gadu. A, wiedziałem, że on. Dobra.
Dobra, to jakie są nasze dzisiejsze achievementy? Obraziłem wszystkich marków. E, ru, ru, co?
Przyje... Słyszysz? Lan jest w piątek u mnie. Może byś przyjechał. Z Gdańska do Przemyśla to rzut beretem.
No nie wiem, wiesz, musiałem helikopter kupić, a akurat oszczędzam na coś innego.
Kurczę, to nieźle, szkoda. Nie, to byś jeden dzień jechał, akurat nie byś przyjechał, jakby się lan kończył.
Pla...
Ale jak chcesz.
Mindless Plasma, Zerg Random. Ten góry nie ma, nie ma mózgu. Mindless, tylko że literówka jest.
Boże, ty masz znowu jakieś rozkminy.
Nie mogę nic wygrać, to choć rozkminiam sobie.
Arigato.
A to akurat po japońsku było.
Wiem. O kurczę. To mnie goś zaskoczył. Czekaj, muszę teraz...
A co to znaczy? A co zrobił? To po koreańsku?
Nie wiem po jakiemu. Ale czekaj, zobaczymy, czy się skroi, czy tylko, że tylko uciąłem kilka literek z tego zdania.
Chyba nie.
Nie, on pisze jakimś, wiesz, no oglądał się mangi i sypie jakimś badziewiem.
Myślę, że jakby naoglądał się mangi, to by tego nie wiedział, bo w mandze jest wszystko albo w oryginale, albo, albo tłumaczone.
Może oryginał ogląda, nie?
Może.
<laughs> Kurde. Co bądź, co bądź. Muszę iść na piwo jakieś.
Jeszcze nie byłeś dzisiaj? Jak to się stało?
Nie. Nie chciałem się jeszcze wstawać z łóżka, wiesz, dopiero przez ciebie musiałem się ruszyć.
Przepraszam.
Tak w ogóle to która jest godzina? Nawet nie wiem, nie mam telefonu pod ręką.
Mógłbyś mieć zegarek pod ręką, ale to pewnie too much to ask.
Po co mi zegarek? Mam telefon, tylko leży na łóżku za mną, właśnie zauważyłem. Co cię tam już atakuje?
Proba jakaś. Koleś ma pylona i teraz postawił pierwszego gate'a. A drugi?
Tu, tu, tu.
A drugi ma już pula, biegną psy.
Pierdzielisz.
No.
Six pool? To super. Super.
Kronobustuje sobie zeta.
Ja też to robię. To psy już przybiegły.
A, tak, świetnie, nie?
No ja no. <laughs> Co za brąz. Jak można grać Six Poola? Trzeba być brązem.
I finalnie myślę, że albo wybroniłem, albo jestem blisko wybronienia. E, dłużej zostało, kurde.
Chodź tu do mnie, do mistrza. Dobra, dawaj. Tak żeby wiesz. Czekaj, już gdzieś powinien być drugi. Pewnie do mnie teraz przybiegnie. Chodź, kozaku, chodź. O, zelot.
O, biegnie Z. Jak miło.
Kolejny.
Pewnie proxy gate'y, bo on tam nic nie miał jeszcze. Nie, wstawia gate'a.
Uciekaj tymi próbami.
A, to nie jest mój zelot.
Boże, no.
Nic nie mam. Ja w sumie mogę jednego zelota zrobić.
Jeszcze mi się stalker zablokował. A nie. Uciekaj. A jak zablokował się? <laughs> Wywaliłem.
Nie pomogę ci, jestem koniem.
Co, wszystko, wszystko ci zabiło?
No. Te proby, które mam, zostały.
Ty może my zaczniemy grać w jakąś inną grę.
To nie jest głupi pomysł. To ja tylko sprawdzę te proxy gate'y.
To jakieś proxy gate'y są na bank.
Nawet chyba... No nie, to zerglingi biegną.
Bang, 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 bang. Na bank gdzieś koło ciebie. Mogę się założyć, bo ja bym je zau- bo ja bym je zauważył, jakby gdzieś koło.
Tak, już, już widzę, już widzę gdzie.
Gdzie są?
Znaczy widzę, skąd zeloty szły, więc... Tak, widzę, są, no.
Tutaj pewnie.
Widzę, widzę.
No, wiedziałem.
Zagryzę mu pylona, bo tak jest pro.
Nie piszę G G, bo są amatorami, jak można tak grać?
Ta. A co, ostatnia gra, przed zanim skończymy nagrywać?
No. Jeszcze musimy wygrać. Jak wygramy, to kończymy nagrywanie.
Słuchaj, ja nie będę dwa dni wrzucał na YouTube.
Ty, ale dzisiaj to nam naprawdę idzie cudownie. Która też była czwarta w plecy?
Tak. Chyba.
No wiesz, bo to się musi wyrównać z, z tymi, z wczorajszymi grami, nie?
Tak, czwarta w plecy.
Wczoraj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć było do przodu. No, jeszcze teraz znowu przegrałem piątą i później pięć wygramy.
Norma musi się zgadzać.
Lalusz.
Co Lalusz? Gdzie Lalusz?
E, online jest.
To jest... On jest z jakiego kraju?
Szwecji.
Zerek Teran.
Super.
Ulubione combo?
Może ja mu ja też jakiś proxy gate zrobił czy coś. To by było ciekawiej.
Nie, nie bądźmy takimi amatorami.
Jak chcesz.
No, nie róbmy czegoś, czego jeszcze nie sprawdziliśmy.
To znaczy mi to już raz wyszło.
Tak? Mi raz nie wyszło. I to był jedyny raz, jak zrobiłem proxy gate'y.
A tobie coś w ogóle kiedyś wyszło?
Hmm, włosy na głowie. A ty pewnie jesteś łysy, haha.
Nie. To cię mam. Ty rzeczywiście, no pić mi się chce jak ciul. A nie chce mi się iść na dół. Do lodówki.
Lodówka dobra rzecz.
No, ale trzeba zejść po schodach, żeby do niej dotrzeć, a to już nie jest takie fajne.
Mam ten sam problem w życiu.
W ogóle to może coś lepiej o StarCrafcie powiedzmy.
E, tak, generalnie teraz przegrywamy, tak nie powinno być.
W ogóle to chodzi o to, ale to chyba już każdy wie, żeby zniszczyć wszystkie budynki przeciwnikowi, nie?
Albo poczekasz, aż wyjdzie.
Albo poczekać, aż wyjdzie, zniszczyć mu wojsko i cyk pyk. Ewentualnie przejść do niego i odłączyć mu kabel od internetu.
Można i tak. Ostatnio oglądałem, jak Ewa gra w brązowej lidze, tam to dopiero ciekawe przypadki są.
Brąz to nie jest liga, brąz to jest mentalność.
Coś w tym jest. Generalnie koleś potrafił e, pod, odlecieć budynkami na kraniec mapy i czekać, aż go znajdzie. Drugi budował sobie Planetary Fortress, dwa bunkry i tak przez trzydzieści minut siedział, nic nie robił.
Chętnie bym teraz pograł sobie z brązami jakimś. Zobaczyć, co tam w brązie słychać teraz. Wiedziałem, żebym przegrał.
Brązy mają Special Tactics. Oni, a potem dopiero White'a.
No, to nieprawda, że Wydra to zapoczątkował, to wszystko brązy.
To co? Tu?
Może być. W ogóle to ja to na górze zrobię.
A ktoś nie wie, o co chodzi z White i Special Tactics, to nie wpisze w YouTubie White Special Tactics. In Control wam wszystko wyjaśni.
No, co jest tam?
A Wing...
Próbuję zrobić Warpgate'a, nie? Klikam w gate'cie G, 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 patrzę, a Warpgate jeszcze nie jest skończony.
Ja, ty jesteś dobry, wiesz co?
Jak się zryłem teraz, człowiek.
W ogóle może wytłumacz drugim widzom, dlaczego zmieniłeś obywatelstwo na Ajur.
No bo uznałem, że to jest imba. I w ogóle tak mi wychodzi lepiej drużynów.
O, serio? Serio ta próba nie budowała pylona? Ja pierdzielę.
Drużynówki gram tylko protosami. Bo jeden na jeden idę na twist, na drużynówki się nie liczą, jak widzicie, to dlatego przegrywamy, bo ja nie pokazuję w pełni swoich umiejętności, się po prostu bawię, nie? A Dans o tym jeszcze nie wie. Roache! <laughs> Głupek sfokusował swojego Roacha. Co za debil. O, Roache i Marudery, także mamy G G. <laughs>
Akurat na Roache jesteśmy dobrzy. Możemy, możemy wycofać, postawić robo i robić immortale.
Ma masa maruderów.
I wtedy będziemy dobrzy na wszystko, co na to?
To już wracamy. Ale wciul tego miał. A gość, nie, zobaczył moje stalkery i zamiast zaatakować stalkera, to sfokusował przez przypadek swojego Roacha.
Mm.
<laughs> O, jaki, jaki gość. Mocarz. Ale to było dobre.
A propos, chciałem wiedzieć co u brązów. To już wiesz.
A, ciul.
Hmm?
Mm?
Hmm?
Mm?
Co on...
Ja miałem coś pisać, ale... Ale mi się odechciało.
Generalnie trzymać tak armię osobno to jest chyba zły pomysł. Chodź tu na dół. Nawet jeżeli do mnie wejdą, to i tak po prostu tam sobie podejdziemy.
Zostań tu, nie?
Tu, no właśnie tu idę.
W ogóle to ja sobie tym zetem tu stanę. Na Kselnace.
Ja tu Pylona zbuduję koło swojej armii, żeby w razie czego przywołać.
Nie idą jeszcze, także spoko.
Po Immortalu zrobię obsa i zobaczę, co kombinują. Dobra, jest Immortal. Drugi chyba nie jest nam potrzebny.
Ja się probką przejdę, tą co tam P L nastawiałem. O, idą.
Dużo?
Roach, Concussive Shields i ten.
Dobra, to robię drugiego Immortala.
Chyba już nie idą. Masz tu probę. Weź tam się przejść.
Może oni tam, tam tylko stoją, co? Bo to w sumie jest pod rampą jednego z nich.
Zobacz.
Dostałem skana.
No stoją na środku. Tutaj stoją. Ciekawe, pewnie mogą ekspować.
Dobra, na drugiego Immortala wstawiam expa i idziemy. Już drugi wyszedł. Wstawiam expa i, raz, i jednocześnie idziemy, co na to?
Nie wiem, czy damy radę, ale możemy spróbować.
Oko, mamy imba mortale. Jeszcze tam zawisnę nad nimi. Opsem.
Też mam Immortala jednego jak coś.
No to dobra, idziemy.
To go.